Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Banan, a to jest najdziwniejszy mecz rankingowy ever,
Ja pierdzielę.
O, wygrywamy.
jaki w życiu widziałem. I po prostu jesteśmy w szoku.
Nie, zaraz zagramy next.
Kurwa, nie wierzę po prostu tych typów, nie? Co się dzieje? Zobaczcie, e, to jest Team De-rankers ogólnie, wchodzimy do gry, patrzymy, oni są ogólnie e, w tym momencie martwi.
Odmutuję ich normalnie.
Na wejściu, nie wiem dlaczego, nie wiem, jak oni to robią. Ale powiedzieli nam, że mamy free wina, nie? Mamy free wina, z chłopaczkami sobie gramy. Jak widzicie, jeden koleś wychodzi, po, oni wychodzą, jeden jest bot i potem wchodzi, żeby tego bota zabić, więc... No, o, zobaczcie, co się dzieje, no po prostu...
Dobrze, wrzucić coś komuś?
Chcecie nagrywa chłopaki, albo nie wiem, autokampę zagramy? To może będzie łatwiej. Ja pierdolę, co się dzieje?
Wiele tych kupiłem.
Nie, no ja nie wierzę. Chyba nam zniknie teraz.
No.
LOL, I forgot there is friendly fire on.
Nie, ludziska, no dobra, zaraz kończymy odcineczek ogólnie. Najdziwniejszy meczyk ever, rankingowy, easy win, szesnaście zero oczywiście w tytule będzie. Do wyświetleń. Please recommend us, Nena, ja was reportuję, ziomy.
Easy half.
Good half, good half, good half, good half, good half.
Easy, easy.
Easy, easy.
Oh, what the fuck?
How, how you die? How you die every round?
Uh, guys, guys, maybe, maybe...
It's a magic! We are from, uh, we are from Hogwarts!
Russia.
<laughs> We are from Hogwarts. Wingardium Leviosa.
Ej, ej chłopaki, oni teraz kurwa takie odpa...
piętnaście piętnaście dał.
Oni tacy odpaleni. Nagle wychodzą, nie?
Okay, everybody rush B, I think they're serious about that shit.
Rush B.
Ej, nie padli.
Ja znam tego ko ja znam tego gościa drugiego u nich w tabeli.
Nie padli. Nie.
No nie, nie, nie padli.
Victory!
Rekt.
Nie, oni chcą pokazać, że dwa na pięć to mądre trzy.
Ο Χριστός Μαρία, ναι, yeah, wrecked, we wrecked them.
<laughs> Of course.
A tu wletuje i nas kosy pięciu zabija. A o kurwa.
Plecy masz.
A, a propos.
Dobra, jeden to może obciągnąć.
Search for
<laughs> Easy.
What the fuck, guys?
G G.
Eee, good game, game, good game.
Good game.
Good game.
Can we play some more? Can we play some more with you?
Why, why you do this?
Yeah, just just uh, just search all maps, all maps, my friend.
Okej.
To jest minus.
Dobrze, to było na tyle z meczu rankingowego. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w następnych odcinkach Seprim.
Supreme fucking what?
Nie, nie mam pytań.
What?
Na razie.
We're, we're all go.
Cześć, pompa.